Dzień dobry. Jezus, właśnie tak, to moje hamulce. Uświadomiłam sobie. Tak, to moje hamulce. Uświadomiłam sobie, że nie było jeszcze live, o Boże, z tymi live'ami. Że nie było jeszcze vloga z audycji mojej. I widzę już, że nie było na pewno, bo kadr jest jakby inny. No, uchwyt ten sam, kadr inny. To jest. Nie było mnie przez weekend. Spędziłam weekend za miastem, cudownie było, nie zdążyłam nic nagrać, to znaczy raz, że był intensywnie, dwa, że się przemieszczałam, a trzy, że byłam u swoich przyjaciół, którzy nie, na media to nie. No, pozdrawiam serdecznie. Dziś już jest połowa tygodnia i ja właśnie wracam z badania krwi, musiałam oddać mocz i w ogóle tak się zastanawiam, czy ten mocz wysikany, kurde, o 6:30, o 8:00 bez lodówki, chociaż jest zimno, przechowywany, to może być tak, czy nie? Nie wiem. I teraz jadę się zapisać jadę do szpitala, bo przy szpitalu jest poradnia chorób zakaźnych, a dostałam skierowanie, żeby zbadano mi, czy nie mam boreliozy. Czemu trąbisz na rowerzystów, skoro tu jest ścieżka? Nie rozumiem tych ludzi. No i co? I no, bo się okazuje, że to wcale może nie być kwestia moje czerwone lico, wcale nie musi być to tylko kwestia trądziku różowatego. No, a i tak chciałam sobie zrobić te testy na boreliozę, więc może coś widzę, bo jak mi włosy urosły, w ogóle mam kitkę, czajcie to? I jeszcze szukam dermatologa, bo muszę jeszcze mieć kwit też od dermatologa, ale to jak będę miała wszystkie wyniki, czyli w piątek. I też muszę znaleźć, no jedźcie. Może się jeszcze wdepnę do lumpka, właśnie się zastanawiam, nie wiem. Już tak mam dzień w dupie i tak. Zobaczymy. Brzuch mnie boli, bo zjadłam, nie mogę jeść, wiecie, bo ja nie mogę jeść orzechów w ogóle. <clears throat> A byłam w Biedrze po cukinię. No kurwa, serio, no jedźcie. Pani wyjechała na środek skrzyżowania. I musiałam coś zjeść, bo wiecie, na czczo byłam. A nie chciałam żadnej buły, ani nic takiego, więc kupiłam sobie taki jakby zbitek z nasion i kurwa mnie brzuch boli, bo ja nie mogę w ogóle takich, w ogóle nie mogę orzeszków ziemnych. A to wiecie, było takie, że tam było wszystko orzechy i jakieś słoneczniki w ogóle co. Piękna jesień tej zimy. W ogóle mieliśmy piękną jesień. Właśnie ostatnio na live rozmawiałam z ludźmi, że jesień była przepiękna w tym roku. W piątek mam jechać jeszcze, zaczerpnąć. No ale nie wiem, jak się żyćko ułoży, bo czekam na jeden ważny telefon.
No, więc zobaczymy. A od poniedziałku mam gości. No, tak to będzie vlog łączony pewnie, nie wiem, czy coś tu jeszcze ciekawego, czy nie. W ogóle dziwnie, nie? Widzicie samą kierownicę. No trudno, mam tak wszczepiony ten uchwyt, a uchwyt jest już na stałe, bo mi go sąsiad połamał i trzeba było go przykleić, tak jakby. Ech. Nie, nie kupię nowego, bo on jest dobry. A hamulce też mam sprawne, tylko tak wyszło, że piszczy. Nowe tarcze i klocki. Dobra, słuchajcie. Kończę. Kończę, bo zaraz gdzieś muszę spróbować znaleźć miejsce do parkowania, bo oczywiście przecież w szpitalu to tam nawet jakbym chciała zapłacić, to nie ma miejsca, bo ja już to przerabiałam, bo woziłam nieraz tutaj kogoś i siebie też, jak miałam krztusiec, bo jeździłam tutaj na tą świąteczną nocną i świąteczną pomoc <clears throat> lekarską. I tak, zawsze był problem ze stawaniem. W ogóle tutaj u mnie pod przychodnią też zrobili dobry motyw, bo się wkurwili chyba, nie wiem, i zrobili parking płatny. Na szczęście dla pacjentów, wiecie, oni odbijają, zerują tę kartkę. No i można wyjechać bezpłatnie, znaczy no jakby postój jest bezpłatny. A dla innych jakieś dojebali coś tu, nie wiem, 20 czy 25 zł za godzinę, w ogóle kuriozum. A abonament no ale mogą, bo to prywatny, wiecie. A abonament miesięczny kosztuje tysiaka. Czujecie to? Tysiaka? No, także tak. No, a po drodze jeszcze z ciekawostek to umarł taki pan sąsiad tam z Wielkopolski i to była śmierć bardzo niespodziewana. Trochę jakby statystyki spierdolił, bo on był mega sportowcem, więc jak to nawet przed chwilą mówili w jakiejś reklamie, gdzieś słyszałam, nie wiem, w przychodni czy w sklepie, że uprawianie sportu zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób. Więc nie chcę wiedzieć, jak chorzy są ludzie, którzy nie uprawiają sportu w ogóle. Ech, no dobrze, moi mili. <clears throat> Rolka o uzależnieniach już była, a jeśli nie było jej tutaj na YouTubie, to na pewno będzie, bo staram się wrzucać te TikTokowe rolki zarówno tam, jak i jako shortsy. Więc macie, ci, którzy nie wchodzą do mnie na live, mają namiastkę. Dobrze, mam okazję, żeby się rozłączyć w tym momencie i to zrobię, bo parkuję do zaś.
Tak więc walczę ze zmarszczkami i dojadam obiad, którego nie mogłam przełknąć. Nie spałam dzisiaj całą noc.
Miałam nieprzyjemności związane z moją pracą na TikToku i podjęłam decyzję, że póki co znikam z live'ów. Za dużo mnie to kosztuje i wydarzenia, które mają miejsce, bardzo źle wpływają na mnie. W związku z powyższym wrzuciłam post, żebyście mnie nie szukali. Choć i tak widzę, że z czytaniem ciężko. I tak nie sprzedałam tej grafiki właściwie. Post, który mnie również dziś bardzo dużo kosztował. Sorry, jestem taka głodna. Ale ja w ogóle dzisiaj prawie nic nie jadłam. I no. I co? I wczoraj mówiłam wam, że czekam na telefon. Czekam na nie jeden telefon. Natomiast jeden z dwóch telefonów, na który czekam, zadzwonił dziś do mnie kilka godzin temu. W związku z tym chyba emocje, nie wiem, jakoś mi puściły i spałam. Boże, nawet nie mogę jeść, bo wiecie, ja tu mam aparat pod kątem i mi się jebie w głowie. Dobra. Koniec. Dzwoniła pani dyrektor ze schroniska. Pozdrawiam cię serdecznie. No i pieski, które prawdopodobnie w sobotę wrócą ze mną do domu. Mogą już wrócić ze mną do domu. Jeden musi mieć operację, to nie wiem. Nie, no nie mówiłam kiedy, więc nie mówiłam na ten temat. Także już jest po okresie rekonwalescencji pooperacyjnej. No i mogę je zabrać. Tak więc w sobotę, no oczywiście jak zwykle plany się pozmieniały. W piątek miałam jechać do Wielkopolski, w poniedziałek przyjeżdża kupeł, nie wiem, jak ty sobie poradzisz. <laughs> Nie zabij. Bo w sobotę jadę po pieski. Sama w to nie wierzę. Pewnie nagram coś jeszcze tutaj do tego vloga, a osobno film o tych niedźwiedziach pewnie wrzucę. Muszę się z nimi zaznajomić. Nigdy w życiu nie miałam tak dużych psów i tylko tyle mogę wam powiedzieć w tej chwili, bo ja nawet nie pamiętam, jak one <laughs> wyglądają. Także tak, no. Podobno jakieś horoskopy mi wyskoczyły i wszystkie czytanie kart i w ogóle i jakieś kurwa wahadełka, wszystko inne i jakoś tak jedno za drugim leci, więc <clears throat> Więc niech leci. Zrobiłam listę. Podobno 9 trzeba spraw sobie zapisać, bo teraz wchodzimy coś tam w Skorpionie i to jest 9. znak, w związku z powyższym 9. Postawiłam wodę, jutro muszę ją wypić. A pojutrze kartkę spalić, więc zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, słuchajcie. Także jeszcze będę palić kartkę przed wyjazdem po pieski. Póki co trzymajcie się. Chyba chaotycznie mówię, więc myślę, że nie ma sensu dalsze nagrywanie. Chciałam tylko na pamiątkę to wszystko nagrać. Jesus. Tam jest brudny kocyś. Z farb, trudno. Już wiem, że jutro będzie trzeba kąpać śmierdziela, więc trudno. Lecimy z tym koksem. Obiad gotujemy tak. Dynię, które miałam, Boże, jedną miałam, dynię, którą miałam z Halloween. A dziś wykorzystam <laughs> dla gości, a to sobie zostawię w sumie na zupę. I zrobię takie surowe, pyszne coś. I mam pomocnika. Dobry. I drugiego pomocnika. Dobry. Drugi jest poważny, on się nie bawi w gotowanie. Tak, wspominałam już, że jeden z telefonów, na które czekam, zadzwonił. Będzie film. Na resztę czekam. Ja w ogóle nie ogarnęłam, że jak spadnie śnieg, teraz nie widać, to trzeba rękawiczki, albo przynajmniej, <clears throat> Boże, tu kichałam i smarkałam przed chwilą, albo przynajmniej posmarować się. Zobaczcie, wyglądam, jakbym była poparzona, bo ja sobie kiedyś odmroziłam te ręce, widać jest różnica w skórze. Natomiast teraz to w ogóle wyglądam jak o, masakra. Tak mi krew leci z... Teraz nie widać tego, ale tu to wszystko tak popękane. O nic, trzeba się przestawić na tryb <laughs> zima.
Dzień dobry. Spadł śnieg. Nie, chciałam kliknąć na ten. Nie widać. O Jezu, dzień dobry. Dzień dobry po raz kolejny. Zapraszam. Ciach i ciach. No. Dajesz, bazyliszku. Dajesz, dajesz, bo on cię będzie gonił. Także chciałam tylko powiedzieć, że spadł śnieg i musimy iść siku, tak? Chodź, Bazyl. Ślicznie. Dobrze, nagrywamy, tak? Bardzo długo czekałam na to, aż nadejdzie zima w tym roku. Miałam plany na święta, no ale wiadomo, co z planami jest, nie? Takie są plany. Niejednokrotnie mówiłam już... Czy jeszcze się daje na zębach? Niejednokrotnie mówiłam już o tym, że jak chcę rozśmieszyć, wiecie, to żeby zdradzić swoje plany. No więc nie miałam okazji nawet omówić swoich planów dotyczących świąt z... No, jakby tego. Nie wiem, jak to nagrywać, bo przecież... Spadł śnieg, ślicznie jest, po prostu jest ślicznie, więc idziemy siku. Tylko powieszę pranie. Może dzisiaj wrzucę tego vloga. Natomiast vlog o tym, skąd to rude, podwójne, z tymi kłami, wzięło się na chacie u mnie. Myślę, że się pojawi, ale dajcie mi czas. Dajcie mi czas, bo w ostatnim czasie... Dajcie mi czas, bo w ostatnim czasie... Dajcie mi czas, bo przez ostatnie tygodnie bardzo dużo zmian nastąpiło. On ma taką głowę prawie jak ja, wiecie, o co chodzi? W życiu nie miałam takiego psa dużego. Bazyl, misiu. Który dzisiaj jest? Ile jest do świąt? Miesiąc dosłownie. To jest czwarty dzisiaj jest? Nie, 26 już jest dzisiaj. Dobra. Chciałam coś mądrego powiedzieć, żeby... Patrzcie, jak on patrzy przez okno. Żeby jakoś domknąć tego vloga, ale chyba nie ma o czym mówić.
No. Idziemy wieszać pranie, tak? Dobra. Niektórzy mogą nie zrozumieć. W każdym razie plany na święta nam się pozmieniały, co? A właściwie w ogóle ich <laughs> nie mamy. Dobra, słuchajcie. Trzymajcie się i do miłego. Nagrałam wam otwieranie krzesełka, które przyszło z zagranicy i myślę, że to będzie następny vlog potem.
O Jezu, wsadziłam ci w oczko, przepraszam. Wsadziłam ci w oczko. Będziemy robić film, nie? Czekajcie, tak.
O Jezus Maria, przepraszam. Lecimy.
Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Przechodzimy dziś do Państwa z recenzją. Dobra, słuchajcie, szybko, bo mi zimno. Sorry, no ale pierwsi testerzy. Approve? Dobra. Dzień dobry. A w ogóle, kurde, kupiłam sobie wreszcie tak off, jakby poza tematem, Birkenstocki musiałam, kurde, te psie kudły wszędzie. Musiałam przetestować, a nie będę robić recenzji Birkenstocków, w każdym razie jakby to nie mój snobizm przemówił, tylko jednak okazuje się, że co firmówka, to firmówka, a potrzebowałam klapków. Dobra, powiem to może we vlogu, może to po prostu do vloga dokleję. Potrzebowałam klapków, klapek potrzebowałam. <laughs> Potrzebowałam klapek. Klapków. Jakby kurwa. Sorry, no nie śpię 3 noce, Państwo wybaczą. Mam nadzieję, że ich widać. Boże. Kręcimy film. Dobra, jeszcze raz. Dzień dobry.
Przepraszam za chaos. No ale to podobno jestem ja, więc tak, to jestem ja. I Bazyl. I Hades. Nazywany HDS-em. <laughs> Trzymajcie się, pa.